W kategorii najmniejszych kosiarek automatycznych Husqvarna ma trzy modele. Model 105, 305 oraz 405X. To maszyny przeznaczone na działki o powierzchni do 600 metrów. Działka działce nierówna, są różnego rodzaju właśnie działeczki bardziej rozbudowane, o różnej pochyłości, posiadające jakieś zatoczki, wąskie przejazdy, przejazdy po chodnikach z automatycznym podlewaniem lub bez tego automatycznego. To wszystko sprawia, że dobór tej kosiarki powinien być przemyślany, a najlepiej skonsultowany z autoryzowanym sprzedawcą, czyli ze mną. I teraz tak, model 105 to prosta maszyna, jeżeli można tak powiedzieć o kosiarce, która w wyznaczonym czasie, w wyznaczonym terenie w sposób automatyczny skosi nam trawę. Maszyna, której regulacja, ustawianie funkcji odbywa się tylko i wyłącznie z pozycji tutaj kosiarki, bez żadnej aplikacji. Regulacja wysokości odbywa się tutaj ręcznie za pomocą pokrętła. Model 305 również wysokość koszenia odbywa się ręcznie, ale już ten model posiada możliwość sterowania, ustawiania zmiany funkcji z pozycji telefonu dzięki aplikacji Husqvarna Connect Home. I ta aplikacja działa nam w zasięgu działania Bluetootha. Można tą funkcję rozbudować, dokupując moduł specjalny, który montujemy w maszynie. Oczywiście odbywa się to tylko i wyłącznie u autoryzowanego serwisanta, sprzedawcy i dzięki temu już będziemy mogli połączyć się z kosiarką czy zmieniać funkcję, będąc w każdym miejscu na świecie. Kolejne różnice między modelem 105 a 305 to oczywiście wygląd. 105 od dołu wygląda w ten sposób, że ma dwa koła napędowe, jedno koło ciągnione, kosisko o szerokości 17 cm. Z góry wygląda tak. Model 305 posiada cztery koła, dwa koła napędowe, dwa koła podporowe, kosisko o szerokości 22 cm.
Ogólnie design kosiarek jest bardzo ładny. Husqvarna bardzo duży nacisk kładzie właśnie na projekt, na wygląd i myślę, że jest to ważny element, ponieważ jeżeli coś Ci się kręci po ogrodzie przez kilka godzin dziennie, no to dobrze jak wygląda fajnie, nie dość, że cieszy oka, no to sąsiad jeszcze zerka z zazdrością. 305 jeszcze posiada kilka innych funkcji i to jest na przykład funkcja koszenia po spirali, czyli w momencie, kiedy mamy trawę, jakieś tam kępę trawy, gdzie ta trawa szybciej wyrosła, bardziej się zagęściła, maszyna sama to wyczuwa, w tym momencie zaczyna kosić w takim ruchu spiralnym. <clears throat> I teraz tak, kolejnym elementem jest na przykład koszenie po pochyłości. 305 może kosić na pochyłości do 40%. To znaczy tyle, że jeżeli mamy 10 metrów i postawimy na przykład tutaj ścianę 4-metrową i połączymy mniej więcej te dwa odległe punkty, no to pokazuje nam tutaj, jaka to jest pochyłość. Można też to zmierzyć w ten sposób, że no przykładając na naszej pochyłości na przykład poziomicę metrową, jednym punktem kładąc na powierzchni i łapiąc ten poziom, drugą część mierzymy do drugiej części pochyłości, to w ten sposób złapiemy ten stopień jakby pochyłości. Maszyna 105 kosi na pochyłościach do 25%. Następna rzecz, na przykład przy 305 ma funkcję automatycznego wykrywania wąskich przejść. Chodzi o to, że jeżeli mamy ogród podzielony i mamy jakieś tam wąskie przejście, wszystkie maszyny Husqvarny to minimalne przejście to musi być 60 cm, to jest minimum absolutne. Więc 305 w sposób automatycznie może nam wykryć to przejście i przejechać no dużo łatwiej. 105 też nam przejedzie, ale musimy tam już dokładniej to jej wytyczyć, ustawić w funkcjach. 305 ma też taką funkcję koszenia wąskich właśnie przejść. Jeżeli mamy przejście takie do 2 metrów i tam możemy uruchomić to koszenie wąskich przejść w tym miejscu. Maszyna będzie kosiła tak zygzakiem, nie całkowicie przypadkowo jak na dużych powierzchniach, tylko zygzakiem, więc w ten sposób szybciej nam skosi ten teren. Co tam jeszcze mamy?
No to by było tak mniej więcej tyle. 405X to jest maszyna no jakby najbardziej rozbudowana z tych wszystkich. Posiada wszystkie funkcje, które ma model 305, a oprócz tego posiada światła LED chociażby, które mogą nas informować o tym, że coś jest nie tak, że gdzieś tam zablokowała się na przykład w nocy maszyna i wtedy zaczyna mrygać. Poza tym posiada w standardzie już moduł Connect, dzięki temu możemy właśnie sterować maszyną z każdego miejsca na świecie. Oprócz tego mamy podgląd, w którym miejscu kosiarka aktualnie jest. Dostaniemy właśnie też alert, informację o tym, jeżeli ktoś przeniesie nam maszynę. Poza tym maszyna posiada system FOTA, system, który jakby automatycznie nam pobiera aktualizację od producenta poprzez właśnie tą kartę <clears throat> GSM i wszystkie aktualizacje programowe są w sposób właśnie automatyczny ściągane przez samą maszynę. Poza tym, co tam mamy jeszcze? Nawigacja GPS. Maszyna tworzy sobie mapę całego ogrodu, wie, gdzie już kosiła, wie, gdzie musi jeszcze kosić, więc w ten sposób na pewno dużo szybciej nam skosi niż pozostałe modele. Kolejny element to kolejna funkcja to jest system AIM, tak zwane mapowanie ogrodu. Maszyna tworzy całą mapę ogrodu i możemy jej ten ogród wtedy sobie podzielić albo wytyczyć jakieś tam odrębne miejsca, gdzie maszyna ma nie wjeżdżać, na przykład czasowo, na przykład kiedy przyjadą goście z kamperem albo postawimy łódź na trawie i nie chcemy, żeby tam maszyna nam właśnie wjeżdżała, możemy stworzyć jej wirtualne granice i przez jakiś czas tam, no kiedy jej wytyczymy w tym danym czasie, na pewno maszyna tam nie wjedzie. Oprócz tego możemy podzielić ogród i w danej części możemy mieć jedną wysokość trawy, a w drugiej inną, chociażby, nie wiem, zrobimy sobie mini golfa, chcemy, żeby bardzo nisko kosiła, więc też możemy w ten sposób jakby podzielić maszynę, podzielić ten ogród i maszyna nam tak wykosi, jak jej ustawimy. Związane też jest to z tym, że już właśnie w 405 mamy regulację wysokości elektryczną. Jest silniczek, który właśnie reguluje nam tą wysokość, a to z kolei też jest związane z tym, że maszyna ma ciekawą, bardzo ciekawą funkcję, tak zwaną docelową wysokość trawy. Chodzi o to, że trawa, jeżeli jest wysoka i no nie powinniśmy ścinać ją za pierwszym razem od razu do zera. Powinniśmy 1/3, jednorazowo powinno się ścinać 1/3 część długości źdźbła. To jest najzdrowsze dla trawy, więc w tym modelu ustawiamy jej na przykład, że chcemy bardzo niską wysokość trawy, maszyna startuje z wysokiego pułapu i kosząc przez jakiś tam czas sama sobie obniża, regularnie obniża i to jest wtedy najzdrowsze dla trawy. Dzięki serdeczne.